Kto z Was z łatwością odróżnia Chińczyka od Japończyka? Bo mam telefon, który jest w tej samej cenie, co ostatnio testowany przeze mnie UleFone Vienna, ale różni się od niego diametralnie i jakoś muszę się do tego odnieść. Drodzy Państwo, oto on! Sony Xperia E pięć, a ja jestem Rafał Augusiewicz i zapraszam Cię na odcinek. W odcinkach z chińskimi telefonami zadaję proste pytanie. Czy kupując Chińczyka kupujesz badziew, czy może te same i lepsze podzespoły, które po prostu nie są obciążone kosztami marketingu? Ja poznałem odpowiedź na to pytanie i Ty dowiesz się tego w tym odcinku. Sony Xperia E pięć to najtańszy smartfon z serii E i jak każdy Xperia jest zrobiony bardzo dobrze. Zaoblone krawędzie, które wyglądają naprawdę świetnie i obudowa, na której nie zostają odciski paluchów i nie rysuje się w żaden sposób. Obudowa jest monolityczna, ale widoczna krawędź plecków wskazywałaby na coś innego. Jednak nie, nie próbuj tego telefonu rozbierać. Natomiast kartę SIM i kartę microSD włożysz do tacki, którą wyciągasz z boku obudowy. Natomiast monolityczność niestety nie zapewnia temu telefonowi wodoodporności, więc również nie próbujemy go wkładać do wody. Zapamiętaj. Telefon jest dosyć smukły, przez co u góry i na dole urządzenia jest dosyć gruba czarna krawędź, ale mam wrażenie, że taki jest po prostu urok telefonów serii Xperia. Jest to pięć cali I P S L C D i doskonale wiesz, do którego odcinka teraz Cię odeślę. E, rozdzielczość siedemset dwadzieścia p, czyli tylko H D, natomiast zagęszczenie pikseli to dwieście dziewięćdziesiąt siedem, a pamiętasz, że idealna, minimalna liczba to trzysta dwadzieścia. Jednak trzeba się bardzo dokładnie przyjrzeć, żeby zauważyć poszczególne piksele. Co siedzi w środku? Czterodzeniowy MediaTek o taktowaniu zegara jeden przecinek trzy gigaherca. Za grafikę odpowiada Mali T siedemset dwadzieścia i mamy na pokładzie tylko, tylko półtora gigabajta ramu. Jak na telefon za te pieniądze i z Androidem sześć zero na pokładzie, to jest zdecydowanie zbyt mało. No i właśnie, Chińczyk, UleFone Vienna. Dwa razy więcej ramu, większa bateria, większa rozdzielczość, większe zagęszczenie pikseli na cal, opcja szybkiego ładowania i to wszystko było parę miesięcy szybciej niż Sony Xperia E pięć. Brutalne porównanie, ale w tym przypadku mogę śmiało stwierdzić, że marketing Sony pożera zdecydowanie zbyt dużo środków, a przy okazji tego czas na ciekawostkę! Skoro już tak często mówię o tych Chinach, to porozmawiajmy, ale bardziej w technologicznym aspekcie. No bo widzicie, sam serwis aukcyjny Alibaba w dwa tysiące piętnastym roku zakupił więcej serwerów niż cała Brazylia. Natomiast chiński holding Tencent zakupił więcej serwerów niż cała Korea Południowa w dwa tysiące piętnastym roku.
Baidu, takie chińskie Google, zakupiło więcej niż Nowa Zelandia, a takie zwykłe, malutkie, wiadomo, małe miasteczko Szanghaj zakupiło więcej serwerów niż całe Indie. Oczywiście U S A cały czas inwestuje trochę więcej środków w technologię niż Chiny, ale ta przewaga już teraz wynosi jedyne dwadzieścia procent. Bum! Natomiast większość tych kosztów, które ponosi U S A, to są koszty serwisu i naprawy starych technologii, a Chiny zdecydowaną większość tych środków inwestują w najnowsze technologie i mają uśmiechniętą buźkę. W Chinach po prostu wszystko jest ogromne i duże, no może poza Chińczykami. Koniec ciekawostki. Sony przynajmniej nie oszukuje nas co do ilości głośników, bo mamy jedną maskownicę i jeden głośnik i sprawa jest prosta. Nawet o tyle prosta, że zawsze go sobie zasłonimy, bo jest w moim super ulubionym miejscu. Natomiast jest dosyć cichy. Radzi sobie z rozmowami głośno mówiącymi w aucie, ale słuchanie materiałów na YouTubie w domu jest już trochę niekomfortowe. Bateria natomiast to największa bolączka tego telefonu. Po pierwsze, nie ma opcji szybkiego ładowania, więc ładowanie trwa po prostu długo. A jak już uda nam się ten telefon naładować, to ani się spostrzeżemy, kiedy się po prostu wyładuje i najprawdopodobniej w połowie dnia już będziemy musieli skorzystać z dodatkowej ładowarki. Telefon ma oczywiście wbudowaną obsługę L T E i N F C. Telefon jest poprawny. Widać kunszt Sony, to wszystko ładnie wygląda, design jest naprawdę świetny, ale w tej cenie kupimy dużo, dużo, dużo mocniejszego Chińczyka, który również był bardzo fajnie wykonany i mi osobiście się spodobał. Ale wiem, że jesteś pewnie fanem Sony, dlatego przygotowałem pod filmem linki, w które klikniesz i dostaniesz ten telefon w najlepszej cenie. Ja jestem Rafał Augusiewicz, to był odcinek o Sony Xperia E pięć. Teraz widzisz dwóch Rafałów, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Klikaj łapkę w górę, subskrybuj i do zobaczenia.